Kochani, witajcie w kolejnym i najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ogólnie jest ten odcinek zamiast tego napadu na bank, bo ogólnie no jednak no nie będę robiła tego napadu na bank, bo ogólnie to jest trochę moim zdaniem szalone ten napad na bank, kto to w ogóle wymyślił. Ja ogólnie nie będę robiła napadu na bank. Więc tak, dzisiaj ogólnie zamiast tego odcinku napad na bank będziemy sobie dzisiaj robić ogólnie tajną bazę dla moich dzieci i dla dzieci cioci Kasi. No i tak, dobra, wszyscy tutaj już mamy wszystkich. I tak, oni się już dzisiaj z wami przywitają i dzisiaj będą oni prowadzić tutaj ten dzisiejszy filmik. Dobra, siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku na naszym kanale. I dzisiaj robimy sobie naszą tajną bazę. Zobaczcie, ile będziemy mieli pokoi. Dobra, nieważne. Będziemy mieli pokoi. No i tak, przypominam o subskrypcji i łapkę w górę, bo trzeba subskrybować ten kanał. Bo naprawdę jest bardzo fajny. Bo jeśli zasubskrybujecie z dzwoneczkiem, to nie będziecie pominać żadnych filmów. Więc tak, jak powiedzieliśmy wszyscy, nie będziecie ominąć żadnych filmów. No i tak, dobra, będziemy już powoli meblować nasz domek. Jeszcze raz zostawiacie łapki w górę za subskrypcją, mówię. Jeszcze raz. No i dobra, meblujemy już naszą tajną bazę. Dobra, musimy mieć na pewno tutaj coś fajnego. Musimy mieć naprawdę coś fajnego tutaj, bo naprawdę będzie fajnie. Jak będziemy mieli coś fajnego, to naprawdę. Okej, no to tutaj chyba taki legał wystarczy. I teraz tak, taka duża kanapa, jakby na przykład ktoś do nas przyszedł. Tylko nikt nie może się dowiedzieć o tej tajnej bazie. Ogólnie wyszliśmy z domu tajemniczo, nikt o tym nie wie. One o tym nie wiedzą, więc one się o tym nie mogą dowiedzieć, więc nie piszcie im, że uciekliśmy z domu, bo naprawdę będą na nas wściekłe. Jeszcze się dowiedzą o tej tajnej bazie, widzowie. My to wszystko robimy specjalnie dla was, żebyście wiedzieli, że mamy tajną bazę. Więc wy nic nie piszcie im. Proszę was, naprawdę. Okej, dobra. Zasłonki tutaj. Ogólnie trochę utknęliśmy tam. Niektórzy utknęli. Tola utknęła. Gdzie jest ogólnie Tola? Tola utknęła. Gdzie jest Tola? No nie ma jej nigdzie. Poczekajcie. Zobaczymy, gdzie jest Tola, bo musimy mieć Tolę. Toli nigdzie nie ma. Ej, Tola zginęła. Tola, Tola. Gdzie jest Tola?
Tola zginęła. No to cóż, co ja wam poradzę? Tolka nie będzie prowadziła z nami Tolka nie będzie dzisiaj z nami prowadziła tego odcinka, więc no trudno, ale potem jej pokażemy. Powiemy jej potem o tej bazie i po prostu kiedyś ona się tutaj z wami przywita w tej bazie. Więc jeszcze nie wszystko stracone, tylko mam nadzieję, że ona nas nie zdradzi. Ale powinna nas nie zdradzić, bo jest w końcu naszą przyjaciółką i kuzyneczką, a niektórych to nawet siostrą. Dobra, tak, tutaj mamy taką półeczkę. Ej, no ale dajcie mi trochę, bo ja też nie chcę wszystkiego we w kolorach dziewczyn. Spokojnie, spokojnie, ty sobie zrobisz tutaj sam, będziesz miał bazę, będziesz zapraszał do nich swoich kolegów. Tutaj będzie dla ciebie. Tutaj będzie dla ciebie miejsce i tak. Będziemy mieli przepołowione, ja nam przepołowię tym kwiatkiem. My mamy, tak, to jest tutaj nasza połowa. Tutaj jest twoja połowa, a nasza jest tutaj. Ale wy macie większą. Trudno, bo nas jest więcej. Tak, musimy mieć tutaj na pewno fajne telewizory i to nawet dwa musimy mieć telewizory, żebyśmy mogli częściej oglądać bajkę. Okej, dobra, tutaj będziemy mieć dwa telewizory, bo tak jest lepiej na pewno, bardzo dużo to jest lepiej. To jest to bardzo duży plus. I tak, dobra, tutaj będziemy mieli konsolę. Tutaj będzie półka na wszystkie konsole świata, jakie są w Toce Boce. Tak, tak, jeszcze pady tutaj będą. Aparacik będzie, żebyśmy sobie focie super mogli robić. I tak, jeszcze taki aparacik, dobra. I tutaj już jest półeczka prawie cała zapełniona. Jeszcze musimy dodać jeszcze pewnie jakieś super zabawki. Automat mamy taki superowy, więc sobie go tutaj też dajemy. I tak, tutaj mamy jeszcze takie slajmiki i to też jest bardzo fajne. Klocuszki tutaj też mamy. Położę tutaj, wezmę tutaj, dodam jeszcze kilka tam półeczek, na przykład taką jedną półeczkę. Nie wiem, na co jeszcze ona będzie. I teraz tak, na przykład następne będą na to. Półeczka taka jeszcze. Więcej się już nie da dać takich chyba dużych. No nie, ale tutaj będziemy mieli skrytkę na tajne rzeczy. Tylko taką? Tak, dobrze, taką. I tak, tutaj będziemy mieli skrytkę na tajne rzeczy. Tak, no tutaj nie wiem, co tutaj jeszcze będzie. Może kilka pieniędzy. Właśnie, hajsik musimy tutaj jeszcze mieć. Ale skąd my ogólnie weźmiemy hajsik? Nie wiem, skąd weźmiemy hajs. Ale to już nieważne. No dobra, no to tak. Tutaj dajemy jeszcze taki stolniczek, ale on już tutaj się nie zmieści, bo znowu wejście nie będzie dostępne. Tak, na przykład taki wózeczek jeszcze dajemy. Tutaj przy tym stolicku. Odsuń się, Mikołaj, idź na swoje połowę. Zaraz, zaraz i ty będziesz meblował. Tak. Tutaj mamy slajmik numer 1.
Ej, no czemu to się nie chce wyciągać? Proszę. Proszę was. O, dobra. O. Klej. Tu mamy taki slajmik i tu taki. Okej, wszystkie slajmiki gotowe. Tak, to wyrzucamy już do kosa. I tak, chcielibyśmy jeszcze tutaj wszyscy dać taki i ogólnie słodycze będziemy tutaj jeszcze mieć, bo mamy nam tak dużo słodyczy nie pozwalają jeść, a my bardzo lubimy słodycze. I tak, tutaj będziemy mieli lody, torcik. Jeszcze potem dodamy więcej słodyczy, ale to na razie nie teraz. I tak, tutaj będziemy mieli jeszcze półeczkę i w niej sobie schowamy klocki. I jeszcze jakieś inne zabaweczki, żebyśmy się też mogli bawić. I na pewno jeszcze dużo poduszek. Raj poduszek tutaj jeszcze będziemy mieli. Będziemy czasami urządzać i także bitwy na poduszki. Tylko tutaj ogólnie taką jedną widziałam fajną poduszkę, widzowie. Zaraz jest mój normalny głos. Nie dzieci, tylko po prostu mój. I tutaj widziałam taką fajną poduszeczkę, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Tak, ona nie wiem, gdzie ona jest, naprawdę. Ja nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, gdzie ona jest. Trudno, obejdzie się i bez tego fajnego kwiatuszka, chociażbym go tutaj tak chciała. <laughs> Płacę. Okej, dobra, poczekajcie chwilkę, widzowie. Dobra, no to tak, meblujemy dalej. Jednak się obejdzie bez tej poduszki, niestety. Ale tak, tutaj będziemy mieli taką poduszkę pieskową. Tutaj taką i coś jeszcze, na przykład tego hamburgera nie chcemy. Jeszcze tego nie umiemy mówić, ale to chcemy. Dobra, skoro raj poduszek, no to hamburger też będzie tutaj. Automat mamy, automat mamy. Dobra, tak, gra tutaj, żebyśmy mogli grać. Jeszcze na przykład jakieś pówki tutaj dodamy, bo w końcu będzie do nas przychodziło bardzo dużo koleżanek, bo mamy naprawdę bardzo dużo koleżanek i przyjaciółek. Tak, tutaj jeszcze takie pówki, żeby można było razem grać w grę i na przykład tak tutaj będzie, to jest po prostu będzie gra dla dwóch osób, albo nie, dla trzech tutaj, dla czterech będzie gra osób. O tak będziemy mieć, o. I tutaj będziemy sobie siadać i będziemy grać. Tak, będziemy mieli tutaj jeszcze diamenty, będziemy bogaci i tutaj jeszcze takie serduszko będziemy mieli. O, będziemy mieli serduszko takie. I tak, tutaj jeszcze takie serduszka będziemy mieli.
Tak, budziki. Jakieś tam dziwne, czy co to tam? Sami nie wiemy. Właśnie, portfel. Swój własny. Tutaj jest ta poduseczka, tylko teraz gdzie ją położyć? A tu. Okej. Znaleziona. I tak, tutaj jeszcze taki zegareczek, chociaż za bardzo się nie znamy na godzinach, ale trudno. Tak, będziemy mieli swoje własne zwierzacki. I tak, jeszcze tak jakby odświeżać powietrze kiciusiowy. I co jeszcze? Jeszcze tutaj ogólnie jest bardzo dużo poduseczek, ale my już wszystkich tutaj nie zmieścimy. Ale na przykład jeszcze w innych pokojach, na przykład w sypialni będą poduseczki. Jakie czaderskie naprawdę są te poduszki. Właśnie o to nam chodziło. Takie bogate diamenty będziemy tu mieć. Tutaj schowamy do półeczki. Okej. Co jeszcze tutaj możemy dać? Na przykład taka poduszka. Tak, no i chyba tyle, co? Teraz za chwilę Mikołaj będzie prowadził z wami odcinek, ale on jest nudny, więc nie wiem, czy będziecie chcieli z niego oglądać. Nieprawda, jestem fajny, widzowie, nie szukajcie. Nie słuchajcie ich. No nie wiem, widzowie, jak wy chcecie. I tak, tutaj będziemy mieli lampeczki takie ładne, zielone, bo ogólnie one mi się bardzo, znaczy no nam bardzo się podobają. Okej, tutaj mamy taką lampeczkę, no i my już mamy gotowe, tylko jeszcze tutaj sobie dodamy dywaniki. Okej. I co jeszcze? Na przykład taki kiciusiowy dywanik, albo nie, tutaj nie będzie kiciusiowego, tutaj będzie taki piesek. I tak, jeszcze na przykład taka chmurka i tutaj tyle. My już mamy gotowe. Okej, i teraz przechodzicie do Mikołaja. Dobra widzowie, witam was tutaj u mnie teraz na połowie. Będziemy teraz robić u mnie też taką połowę jak u dziewczyn, tylko pewnie inną. Ogólnie u mnie też będzie kanapa, tylko nie taka sama jak u nich, tylko taka. I tak, u mnie będą na pewno jeszcze pufki. Pufy będą takie. I jedna będzie jeszcze taka. Okej, teraz na przykład jeszcze chciałbym jakiś stoliczek tutaj dać. Widzowie. I tak, dobra, dajemy tutaj jeszcze jakiś stoliczek. A dobra, niech będzie i taki. Koledzy jak do mnie będą przychodzić, to żebyśmy mieli co oglądać. Też damy sobie tutaj dwa telewizory. Po prostu, bo tak będzie lepiej nam. Możemy dziewczyny tutaj, mogę tutaj dziewczyny położyć regał? No dobra, już niech będzie. Trochę oszukałeś, ale trudno. Też my oszukamy we następnym pokoju. No dobra, dobra. Cicho. No wiem, jesteś zazdrosny. Będziemy mieli jeszcze swoje łazieneczki.
Tu jest nasza łazienka, zajmujemy to miejsce, bo to jest takie super okno. No dobra, już będę miał to. A tutaj co będzie? Tutaj będzie wspólna sypialnia. Okej. No to tak, już wszystko postanowione. Tak, widzowie, tutaj nietoperze jeszcze będę miał, bo my lubimy ogólnie nietoperze. Dziewczyny się tego boją i będziemy ich straszyć za kalem. Że wcześniej mówiły na mnie, że jestem nudny, a to wcale nieprawda. Widzowie to mogą przyznać. O, tutaj będę miał takie dwie konsole. Ej, no ten głupi kwiatek. Dziewczyny, weźcie ten kwiatek, bo on jest tutaj głupi. On nie pasuje wcale. Dobrze, no to tak. I tutaj dajemy jeszcze takiego pada, tylko że ten głupi Lego tutaj nic nie możemy na nim położyć. Dobra, no to my tutaj chyba za dużo nie będziemy mieli, bo ogólnie nie chcemy mieć za dużo tych spadów, bo za dużo to niezdrowo. Ale dobra, no okej. Tak, dwa telewizory jak zawsze, jak u dziewczyn było. Ale ty od nas zgapiasz, Mikołaj. No ale co z tego? Też chcę coś mieć fajnego, a nie tylko wy. No dobra, już się to miej, bo zaraz pewnie polecisz do mamy i się poskarżysz. Też będę miał dziecko. A możemy tutaj jeszcze dodać takiego kwiatuszka. Takiego kwiatuszka. O, taki kwiatuszek. Tutaj będzie, o, tu będzie, tu będzie. Poczekajcie chwilkę, widzowie. Okej. Dobra. Tutaj jeszcze to, no i chyba u mnie będzie gotowe, bo u mnie nie będę już tak meblował, bo nie chce mi się już tego robić, bo chcę jeszcze chodzić do łazienki. W sumie to i tak dziewczyny będą pierwsze, więc no. Trudno, ale trudno się mówi. Tak, tutaj będę miał taką lampkę czarną. Tak, tutaj jeszcze takie lampeczki. Okej. Utknąłem poza kanapą. Ale dobra, my sobie tutaj siadamy już w naszym kraju pełnym zabawek. Zobaczcie, jak u Mikołaja jest pusto. Nie sądzicie? Czy wy dziewczyny ciągle się ze mnie musicie naśmiewać? Nie, po prostu chyba zaraz wybuchniemy śmiechem ze ciebie. No to się ze mnie naśmiewacie. No dobra, już nie będziemy. I dobra, widzowie, już ogólnie nie będę gadała za dzieci, tylko już po prostu teraz będziemy sobie meblować to normalnie. Będzie z moim głosem, ale to jest wszystko w twoich... To jest wszystko we w twoich tych. Tylko dzieci, za dzieci będę mówiła, jak będą chciały coś powiedzieć. To jest wszystko w twoich kolorach. Nie, tapeta jest w naszym kolorze, jakim my chcemy. I będziesz miał taki, to nas to nie obchodzi. No i widzisz? Ach, no dobra. Dobrze, że chociaż łazienkę będę miał z nimi osobno. No tak, dobra.
Będziemy tutaj miały taką wanienkę, kochani, i tak. Będziemy mieli umywalkę taką serduszkową, bo ona jest bardzo mega ładna. Albo tą wanienkę tutaj położymy i będziemy mieli takie podświetlane lustereczko lampeckami. I teraz taką toaletę będziemy mieli. Albo nie, będziemy mieli toaletę w kształcie muselki. I tutaj jeszcze będziemy mieli prysznic, żeby tak było fajnie. Będziemy mieli jeszcze prysznic. O, taki tutaj, żeby brać szybkie i długie kąpiele. Okej, tak, tutaj mamy jeszcze takie. Nasza łazienka będzie ogólnie pomieszana z kolorem fioletowym i także luzowym. No i tak, zobaczcie, kochani, jak to ładnie nam tutaj wychodzi. I tak, dobrze. Następnie tutaj robimy sobie zasłony oczywiście luzowe, żeby nikt nas tutaj nie podglądał, jak będziemy nasze sprawki załatwiać, a szczególnie tak jak będziemy się kąpać. Okej. I tak, dobrze. Na początku, znaczy no nie na początku, już nie, jesteśmy prawie w połowie. Dobrze widzowie, tak, już nie gadam za dzieci. Teraz już sobie dajemy tutaj dla dziewczyn lampeczki. Taką chciały ogólnie mi się ode mnie zamówiły, zażyczyły to ode mnie. Okej, i tak to jeszcze. I dobrze. Okej, no to tak. Tutaj te kule będę miał do kąpieli. Znaczy się nie będę, tylko my będziemy miały. I tak. Dobrze, dziewczyny jeszcze tutaj będą miały na pewno ręczniczki jakieś, żeby mogły sobie tutaj położyć. Właśnie, kosmetyki, one zawsze coś chciały mieć. Zawsze chciały niszczyć kosmetyki. Brać je do wody, do wanny, rozpuszczać je. Tak, takie jest ich życie. Dobrze, dobrze widzowie, no to tak. My już tutaj dajemy sobie lampki i chyba zrobimy kontynuację, bo jeszcze ogólnie muszę się tutaj uczyć. Ja muszę się uczyć w prawdziwym życiu. Ała, jak mnie ręka, bo ciągle się teraz wiercę, bo nie mogę znaleźć idealnego miejsca dla mnie. Tak, tutaj jeszcze na przykład jakaś świeczuszka. Na przykład tutaj jeszcze takie coś. Lampeczki. I tak, dobrze, no to my teraz tutaj już dajemy sobie jakąś tapetę łazienkową, żebyśmy coś mieli tutaj fajnego. I tak, no to będzie taka tęczowa tutaj tapeta. I następnie tutaj będą takie płyteczki. I tak, jeszcze troszeczkę Mikołaj tutaj was umebluje. Dobra, no to tak, meblujemy teraz dla Mikołaja. Powiedział mi, że biała wanna będzie u niego i że chciałby na przykład taki kibelek, trochę wiem, trochę dziwny ten kibelek, ale dobra, jak taki chce, to nie będę się śmiać. Chciał takie ode mnie umywalki, akurat umywalki są piękne, naprawdę bardzo są piękne, mi się też one bardzo podobają. I chciał ogólnie w takiej kolejności. I chciał ogólnie też to lusterko, bo ogólnie tam było jeszcze takie Czarne z czarną obramówką, ale one ogólnie miały dużo naklejek takich na siebie, a takiego nie lubiał, powiedział mi. I tak, on będzie miał dwie umywalki, będzie miał tylko wannę. Chciał jeszcze ode mnie takie tutaj jakby takie półeczki w kształcie deskorolki. Takie trzy. I tutaj jeszcze jedną nad kibelkiem, żeby tam sobie mógł mieć papier, bo ogólnie mu się już tutaj nie zmieści papierek. Tak trochę gadam po dziecinnemu, trochę po swojemu. Tak w jednym języku. Nie, że trochę tak, nie, że chwilę tak, nie, że chwilę tak, drugi tak. No ale dobra, już nieważne co, bo nie zrozumiecie mnie, bo ja nie umiem w ogóle tłumaczyć. Tak, ogólnie jeszcze tutaj kosz dziewczynki chciały dodać, bo zapomniałam im dodać. No i tak, dobra, przechodzimy już do Mikołaja pokoju, do Mikołaja nie pokoju, tylko łazienki. I tutaj chciał jeszcze kosz. I tak. Jezu, ale mnie ręka boli. Już nie chcę być w takiej pozycji. Ogólnie jestem w takiej dziwnej pozycji, żebyście zobaczyli, no to byście naprawdę się zdziwili. Dobra, tak. Tutaj będzie powoli koniec dobiegał. To jest na niby mgiełka dla chłopaków. Dobra, no to dobrze, tak. Ja już będę, no niedługo, no za chwilkę będę już naprawdę kończyć, widzowie. I tak, tutaj jeszcze zażyczył takie żaróweczki cieniutkie, bo on ogólnie takie tylko lubi. Ja ogólnie nie lubię mieć zasłon. No trudno, jak ktoś będzie podglądał, to już nie nasza sprawa, bo ja naprawdę nie życzył sobie tego ode mnie, więc mu nie robię. I tak, płytki chciał takie do łazienki. U niego tak czarno. On naprawdę lubi mieć tak czarno. Jezu, dobra, już to chyba w takiej pozycji będę się czuła lepiej. Dobra, tutaj jeszcze taki piorun. I teraz tak. W sumie no to woli chyba jednak ten. Nie wiem, on chyba bardziej będzie się zainteresował tym. No i tak, czy teraz pytanie, czy teraz to urządzać, ale raczej to nie. Ale dobra. Dobrze, spróbujemy jeszcze chwileczkę. Albo wiecie co, to już koniec tego odcinka. Kontynuacja będzie. Na pewno jutro będzie, obiecuję wam to. No i tak, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę ze subskrypcją oraz ze dzwoneczkiem. I nie zapomnijcie wpaść na part 2. No to pa! I widzimy się we part 2. 2. Toltem się pożegnam. Pa, pa!